Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy kurczaka ze szpinakiem i serem mozzarellą. Zapraszam do oglądania. Do przepisu wykorzystam 200 g szpinaku. Szpinak umyłem, osuszyłem, a następnie wrzucam na rozgrzaną patelnię z dodatkiem oliwy. Szpinak podsmażam kilka minut, aż zmniejszy swoją objętość. Jedną kulkę sera mozzarella kroję w plastry. Jednego pomidora kroję w ćwiartki. A następnie w plasterki. Do przepisu wykorzystam dwa pojedyncze filety z kurczaka. Fileta umyłem, a następnie rozkrawam go w pół. Doprawiam solą, pieprzem, papryką słodką i granulowanym czosnkiem. Dodaję szpinak, ser mozzarella i pomidor. Fileta przykrywam drugą częścią i ponownie doprawiam solą, pieprzem, papryką słodką i granulowanym czosnkiem. Następnie mięso spinam wykałaczkami. I tak przygotowanego fileta wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza na około 20 minut. Po tym czasie nasze danie jest już gotowe. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.